Witam. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować jeden z wysokich modeli skanerów, który mamy w ofercie. Jest to Canon CanoScan dziewięć tysięcy F Mark dwa. Pewnie niektórzy słyszeli o możliwości, te, możliwościach tego skanera. Ma on bardzo wysoką rozdzielczość skanowania, oczywiście opcje foto i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj krótka prezentacja modelu z zastosowaniem ramki na slajdy. Więc tak, uruchamiamy skanerek. Tak, żeby wykonać poprawnie skanowanie slajdów, potrzebna nam jest ramka, którą również mamy w ofercie. Wygląda to tak. Oprócz tych ramek mamy jeszcze wiele innych. Ta jest przeznaczona właśnie do skanowania slajdów. Więc tak, otwieramy sobie pokrywę. Wcześniej musimy usunąć tutaj taką zaciemniającą o, pokrywę oświetlenia górnego skanera. Zakładamy. Jak widać, tutaj mamy taki cyndzelek, w który wkładamy dziurkę od ramki. O, ramka nam siedzi. Bierzemy przykładowe slajdy. <clears throat> Oczywiście do skanowania slajdów, do skanowania w ogóle możemy używać różnego rodzaju oprogramowania. Może to być software firmowy. Ja się skupię dzisiaj na programie VueScan i pokażę, jak nim w prosty sposób wykonać skanowanie slajdów. Dobrze, skaner został zamknięty. Uruchamiamy program. VueScan jest jednym z, z dobrych programów, uchodzących za lepsze w zasadzie. Już to oddalę, tak żeby było wszystko fajnie widać. Jest, jest też wiele innego rodzaju oprogramowania. Najbardziej znane z nich to między innymi Silverfast, który jest dedykowany zasadniczo do skanerów Canona, tudzież Epsona. Dobrze. Hmm. Chyba coś widać. Jeszcze spróbujemy oddalić. O, ja sobie oddalę. O, to przybliżymy. No, mamy to. Jak widać, mamy uruchomiony program VueScan. <clears throat> Dlaczego VueScan na pierwszy rzut? Może dlatego, że jest to program dający naj-, najwięcej możliwości.
A menu może nie wygląda jakoś przytłaczająco, ale wierzcie mi, że w opcjach zaawansowanych jest w zasadzie wszystko, czego potrzeb-, co nam potrzebne do obróbki skaneru, bo skanowanie do obróbki slajdów. Skanowanie slajdów to nie jest tylko skanowanie slajdów, po prostu trzeba je poprawiać częstokroć, a zasadniczo zwłaszcza jest, są to slajdy stare z, z jakimiś przebarwieniami, z jakimiś śmieciami i tak dalej, i tak dalej. Wyblakłe i tak dalej. Więc od czego za, zaczynamy? W podstawowej, po, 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 po normalnie po uruchomieniu tego programu mamy tutaj w pierwszym menu wejście, wybór skaner płaski, skaner przeźroczy. My sobie ustawiamy oczywiście przeźroczy skaner. Tu nic nie, nie zmieniamy. tysiąc dwieście D P I jest to rozdzielczość naprawdę wystarczająca. Przy testach na dwa tysiące czterysta i cztery tysiące osiemset zasadniczo różnica jest tak znikoma, że gołe oko je tego nie rozróżni. Kadrowanie ustawiamy na slajd trzydzieści pięć milimetrów. Chodzi o to, żebyśmy, żeby po zeskanowaniu czterech slajdów, żeby nam uchwycił, e, wszystkie te same, e, same kadry filmu do sk-, zeskanowania osobno. Jest z tym, e, troszkę taka, e, dziwna sytuacja, ponieważ ramki były różnych wymiarów i częstokroć trzeba ustawiać tutaj wielkość kadru ręcznie i wtedy samodzielnie wycinać, e, ustawiać sobie kadr, po to, żeby nie było niepotrzebnych smug i tak dalej. Zrobmy sobie podgląd. Proszę, tutaj jest przycisk podgląd, robimy podgląd tego, tych slajdów czterech w tej ramce, którą mamy założoną. Jest to wersja programu dziewięć cztery, dziewięć, o proszę, dziewięć pięć i dalej, y, ma coś tam więcej w filtrowaniu. Generalnie, o, proszę. I mamy tutaj kadr. I teraz tak, żeby to odpowiednio ustawić, musimy sobie tu włączyć automatyczny obrót. O, proszę, tu nam się pięknie dopasował kadr. I teraz sobie możemy zeskanować pojedynczo. Ja najpierw zeskanuję w takiej wersji, jak on tu trzydzieści pięć milimetrów dokładnie ustawia. Później można sobie to oczywiście ustawić ręcznie na mniejszy, po to, żeby obciąć, żeby obciąć sekundkę, żeby tą całą historię po prostu wykonać lepiej, le-, najlepiej go wykadrować. <clears throat> Ok. Robię skan. Oczywiście to chwilkę trwa, tysiąc dwieście wydawałoby się, że nie jest dużą rozdzielczością, ale, ale jednak no, trwa to te, te kilkadziesiąt sekund.
Ok, mamy. Jak widać na podglądzie skanik jest, no widać, że to nie jest po prostu z poprzedniej epoki jest to zdjęcie, więc cudów tu na razie nie będziemy mieli. Teraz wykonuje się tak zwany drugi skan. On jest po to, żeby właśnie pousuwać. Może przejdę tutaj, proszę zobaczyć, trzecia zakładka filtr. Tutaj ustawiane są właśnie filtr, filtry pewnych, jak widać, skan teraz skanuje wszelkie brudy. Ja tu mam ustawione wyostrzanie i wyblaknięcia. Można ustawić wywróć kol-, wy-, przywróć kolory, są jeszcze, o, i proszę. Teraz sobie to i taki mamy efekt. Oczywiście można z tym zrobić wszystko, można kolorami e, regulować, regulować, e, wyregulować cały obraz, obracać go, robić odbicie lustrzane. Można, no można zmienić bardzo dużo na wykresami. Natomiast to jest taki podstawowe, podstawowe skanowanie. Oczywiście, tak jak mówiłem, lepiej jest wykadrować ręcznie i wtedy, tu dam na, dalej na podgląd, wtedy to sobie można po prostu wykadrować tak, jak chcemy. Już pokażę. Oczywiście tu sobie możemy przybliżyć. O. Rzecz w tym, że po wykadrowaniu powiększam, powiększam. Po wykadrowaniu sobie możemy obciąć zupełnie te wszystkie hece typu e, jakieś tu, o, tak, no każdy wie, jak to się robi, nie? I troszkę zmniejszyć, powiedzmy, rozmiar zdjęcia, to ma jakieś parę pikseli, ale zasadniczo uniknąć historii, że będzie nam wystawać jakieś białe coś albo jakieś czarne coś. Tyle na razie w kwestii tego programu VueScan. W następnym się skupię na Silverfastie i oprogramowaniu software'ze firmowym, który nie daje możliwości na przykład filtrowania, który nie daje możliwości ekspresji kolorem, ale no, generalnie dla użytkownika prywatnego może wystarczyć. Ten program jest najdroższy, kosztuje około stu dolarów, Silverfast około czterdziestu, więc różnica jest spora, natomiast no, jeżeli się ma dużo tego lub robi się to zawodowo, no to faktycznie jest to nieodzowne. Dziękuję.